Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jason Gameplay. A dzisiaj zrobimy sobie odcinek z Far Cry'a 3. Już piąty. Dzisiaj zrobimy sobie coś takiego. Czekajcie, zmienię sobie tutaj kamerę. Dobra. Dzisiaj zrobimy sobie ten, no, taki jakby próba raki, jak to jest. Że trzeba zabijać ludzi i przetrwać po prostu. No i zaczynamy. Tutaj są wyniki różne. <clears throat> No i zaczynamy. Trzeba tutaj zabijać wszystkich. Ten odcinek będzie bardzo krótki. I musimy zabijać helikoptery. Dobra, zabiliśmy helikoptery. Ach. Dobra, dobra, dobra. Mamy tutaj jeszcze RPG. Dobra, nie trafiłem. Tutaj strzelamy. Dobra, dobra. Najprawdopodobniej nie będziecie słyszeć tego głosu, bo się nie nagra. Ale walić to. Ja mam 6% baterii, więc to będzie bardzo krótki odcinek. Ale to nadrobię. O, zabiłem. Zabiłem, zabiłem. Ten odcinek będzie miał 3 minuty. Nie, na serio, bo... Dobra, rozwalamy to. Ile procent baterii? 5% baterii, więc zaraz skończymy. To będzie taki krótki strasznie. Fuck. Dobra, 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 dobra. Nie trafiłem znowu. No żeż... No, serio? Dobra, porażka. Wstecz. Dobra, to ja nie wiem, co my robimy tutaj. Będziemy robić. Fuck, zlagowało. Ej, no znowu zlagowało. Nie pytajcie się dlaczego. Dobra, dobra, dobra.
Fuck, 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 fuck sake. Wow. Nie wiem, co my będziemy w ogóle robili tutaj. <clears throat> Stop, poczekajcie. Ja mam tutaj plan niezły. Dobra, oni już sobie, poczekajcie. Kurde, 4% baterii. Ten odcinek będzie na serio krótki. Nie wiem w ogóle, co mamy robić. W ogóle. Dobra, zabijam sobie tych gnit. Dobra, on się utopił. Tutaj są raki, a ich też się zabijemy. Jaki typul. Dobra, zabiliśmy sobie tego gościa i wam pokażę najlepszy myk ever. Tutaj sobie C4 podłożymy. Okej. I czekamy, aż ktoś podjedzie. To zajmie nawet długo. Ile mamy procent baterii? 3%. Dobra, walę to. Nie, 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 fuck that. Dobra, walić to. Ach, szmaciarze. Dobra, lecimy. O. Ten odcinek jest bardzo nudny, nie pytajcie się dlaczego, bo ja sam nie wiem. Ile mam procent baterii? Ej, dobra ludzie, niestety muszę kończyć. Wiem, że ten odcinek jest słaby i w ogóle nie nadaje się do publikowania, ale na serio, nie wiem, co mam robić. A jeszcze coś zrobię? No więc to by było na tyle. Jeśli Ci się spodobało, zostaw tradycyjnie łapkę w górę i się z Wami żegnam. Bajo!